Witajcie, jesteśmy w Holandii, w centrum miasta, nad pięknie położonymi kanałami. Rybą, nad którą najbardziej będę się dzisiaj skupiał, będzie sandacz. Może pokrótce opowiem zestawu, którego używam. Jest to wędzisko Shimano Expride od trzech do dziesięciu gram oraz podpiąłem pod niego nowy kołowrotek Shimano Stradic F L w rozmiarze dwa i pół tysiąca, który idealnie wyważa mi wędkę. Jest wykonany w całości praktycznie z aluminium, posiada takie technologie jak Silent Drive, X-Protect oraz przede wszystkim jest oparty na zębatkach mikromodułowych drugiej generacji. Więc cały zestaw spasowuje się fantastycznie i mam nadzieję, że idealnie spisze się na tutejszych sandaczach. Dlaczego nowy Stradic F L będzie idealny do takiego łowienia? Ponieważ w przeciwieństwie do Stradica C cztery, którym głównie łowię okonie, został on wykonany w całości z aluminium, dzięki czemu jest to naprawdę wytrzymały kołowrotek, może du-, dużo znieść. Płynność pracy tego kołowrotka jest stoi na najwyższym poziomie. Dzięki takim technologiom jak Silent Drive czy zębatkom mikromodułowym drugiej generacji. I to, co mi się w nim najbardziej podoba, są to odległości rzutowe dzięki nowej szpuli Long Stroke. No i sam wygląd kołowrotka. Jest to naprawdę świetny kołowrotek i wygląda obłędnie, sami zobaczcie.